Hej, witam was w kolejnym odcinku z Becastled. Ja jestem Pepe i zapraszam na kolejny filmik. Dobra, w ostatnim odcinku, jak pamiętacie pewnie, zrobiliśmy sobie tutaj taki mały przyczółek. Zrobiliśmy w końcu wieżę z kamienia. Niedługo zaczniemy produkcję murów z kamienia oczywiście. Z jedzeniem nadal jest problem, bo je tracimy, a nie zyskujemy. I to jest na dzisiejszy dzień sprawa. Musimy zrobić tak, żeby tego jedzenia było aż za dużo. Dobra, następny atak będzie z tej strony. Trzeba było przenieść tutaj naszych żołnierzy, no, których już się zrobiła niezła kupka. Jeszcze sprawdzę. O, mogę już ich ulepszyć na kolejny poziom, to ich ulepszę. Bo czemu nie? Łucznicy, 26 łuczników mamy. Ich wyślemy sobie na tą skarbkę, tak może. Chociaż teraz właśnie nie wiadomo, z której strony oni pójdą, bo jak pójdą na kamieniołom, to tak średnio, nie? Ale jak właśnie przyjdą tutaj, no to z tej strony ich wystrzelamy. I to będzie dobre właśnie takie. Dobra, dobra. Pokazać mi tu proszę. O, już możemy sobie kupić. A nie, nie możemy. Bo jeszcze tu jest jakiś mur. Zaś problemy. Chociaż też mógłbym ten bank, ile w ogóle ten bank kosztuje, jakby tak odchodząc od tematu rozwijania się. To jest ten bank, nie? Tak mi się wydaje. Skarbiec, no to na pewno jest to. O, mogę tu postawić, dobra, tak. Teraz nie wiem, gdzie tu wejście jest do tego. Dobra, niech tak se stoi. I oni teraz będą nam dawać pieniądze, z tego co rozumiem. Bo kopalnię sunitu my mamy tylko jedną. Kurde. Te wilki mnie coś tu trochę denerwują, bo wilki mogą mi zabijać tych moich parobasków. Dobra, więcej szczęścia, studnię wam postawię, a w sumie dwie. Czemu nie? Sprawdźmy, czy mamy jakiś właśnie tutaj pracę, żeby zatrudnić kogoś. Na razie nie. Dobra. Szybka akcja. Musimy kupić to najpierw. No w sumie bonus do generowania wiedzy z obserwatorium. Czyli będziemy dostawać więcej wiedzy z obserwatorium. No to ja bym to też kupił, bo szybciej będziemy wiedzę przyswajać. Chociaż maszyny oblężnicze też by się przydały. No dobra. I co? Warsztat oblężniczy. Gdzie ja to mogę postawić? Tutaj. Nie wiem, czy tak... A, w sumie czemu nie? Może tu sobie stać. Nie przeszkadza tu nikomu, niech se będzie. Tu bym mur też w sumie postawił.
A ten nowy, lepszy mur taki? 200 drewna. W sumie możemy tu poustawiać takie lepsze murki już. Się przygotować na wrogi atak kolejny. Tą wieżyczkę możemy stąd wywalić. Postawić sobie kamienną, lepszą już taką. Tu tak samo. O nie, tu nie możemy. Z jakiego powodu? Nie mów, że ta chata tu haczy. Na pewno ta chatka. No dobra, to tu se postawimy. Tu jest jedna to. Tyle obrony starczy, a jeszcze mur tu postawię, ten lepszy to już w ogóle. Najpierw tutaj bym chciał postawić mur. Lepszy. O no. Tą wieżyczkę też można wywalić i postawić tu kamienną oczywiście, bo jakby inaczej. O kurde, jak jedzenie nam zaczęło spadać, ja tego nie zauważyłem. No to dawaj nowego pracownika, jak ten dojść nie umie. Muszę sprawdzać, czy właśnie oni... Bo czasami są tutaj na nich takie ikonki, oni wtedy nie mogą podejść i przez to na przykład jeden pracownik kompletnie nie pracuje, nie? Takie małe oszustwo. Tu też znowu nie mogę, bo ta karczma mi tu przeszkadza. Aj, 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 najgorzej. Z jedzeniem jest bardzo kiepsko. Nie wiem, jak mam nawet szczerze naprawić to, żeby było lepiej. Chyba że te dwie chatki stąd wypieprzyć i postawić rzeźnika. I to jest plan. No, właśnie. I od razu możemy sobie tutaj postawić wieżyczkę kamienną, bo czemu by nie? Tak samo tą karczmę. Też stąd bym wywalił, bo mi tutaj przeszkadza. No to po co jest? Aha, żeby mogli wejść na mur. Czyli jak postawimy ten nowy murek, na przykład jak tutaj, tylko chyba nie mogę z tej strony tego postawić, bo nie wiem czemu. Nie wiem, nie wiem. Pewnie bo mi blokuje. Dobra, to możemy wywalić sobie murek. Nie potrzebujemy tutaj tego murku. O kurde, jedzenia nie mamy w ogóle. Jest źle. Dawaj tu dwóch szybko do pracy, żeby nam trochę jedzenie wzrosło. O kurde, mamy minus 80. O, wskoczyła nam. No, czyli warto tych rzeźników stawiać, bo oni 40% aż dają. Nieźle. Jak się będziemy na takim poziomie cały czas utrzymywać, to będzie nawet dobrze.
Tu zupgrade'owałem. Dobra, te chatki możemy poulepszać. I bardzo bym chciał mieć ten teren tutaj, żeby te owieczki przygarnąć. O, i tutaj są też jakieś dziki. Ale my już mamy tak mało drewna, że to jest tragedia jakaś po prostu. No nie wiem. Nie wiem, jak nad tym zapanować. No nie wchodźcie mi tu, no. Dobra. Dawaj tu jakiegoś Cześka, od razu to upgrade'uj. I co my tu potrzebujemy? 30 kamienia. 300 drewna na jedną. I 500 złota aż. Dawaj podatki. Na słaby procent wam wrzucimy. Nie możecie się na mnie obrażać, bo jeszcze nie jest aż tak drogo. Dobra, zróbmy sobie na przykład taką balistę, bo czemu by nie? Jak to się potem ustawia w ogóle? Ja pierdyka, mamy minus 27. Weź tu szybko kończ, chłopie, i my tu musimy dać jakichś pracowników, żeby ci ludzie po prostu się na mnie nie obrazili na śmierć. Nie, no tutaj jest +1 do uśmiechu. Ja nie wiem, czemu ci ludzie są tacy obrażeni. Nie mam pojęcia, naprawdę. Tu jeszcze jakiś jeleń mi w ogóle wszedł do zamku. O co chodzi? No dobra, wiedza nam też skoczyła, zauważyłem właśnie. O nie, atak się zbliża. Szybko. W sumie tych możemy zacząć robić. Ile... Kurde, miałem... Nie, dobra, już spieprzyłem. Zapomniałem o tym. Już. Już mówię, o, miecznik się jakiś odblokował i tarcza, no to sobie kupię. No a potem spojrzałem, kurde, przecież miałem to kupić. No debil skończony, no ale trudno. Dobra, atak się zbliża. O, i mają katapultę, a my ten trebusz mamy gotowy, czy nie? Niby mamy, ale czy ja go mogę postawić? No właśnie, nie mogę. Mhm. Jeszcze oni atakują tak, że akurat lecą na tym kamieniołom pieprzony. Dobra, łucznicy już lecą. Wy musicie tego jednego grubasa rozwalić. Tu sobie, o kurde, wojsko nie wiem, czy sobie poradzi.
O, on już ma mało HP. Dobra. Lećcie teraz tutaj prędko. O kurde, ale rzeźnia. Nasi się jeszcze trzymają. Dobra, łucznicy, musicie to teraz uratować. Odwrót. Uciekać. Musicie się pod bramę aż wycofać. Ja spróbuję ją szybko otworzyć. Właźcie do środka, pajace. Prędko. O, zdążyłem zamknąć. No niestety ci koledzy nie przeżyli. Dlaczego wy nie możecie wejść? O, możecie. Właźcie na mur szybko. Albo w sumie... Nie wiem, co mam robić. Spanikowałem. Chodźcie z tej strony, bo oni nam wbiją tędy. No, kamieniołom został zniszczony. Nie wiem, długo będziemy go odbudowywać. Ataki coraz groźniejsze. O, wilki nam pomogą. No gdzie mojego Cześka? No kurde, dajcie mu spokój. Ja nie wiem, jak ci ludzie po prostu nie zdążają wejść do zamku. Tu mają otwarte wszędzie, a Drwal to był akurat, bo widziałem. To ja nie wiem, jak on nie zdążył dojść. Skoro drwale mają swoje stanowiska tutaj, oni wycinają drzewa tutaj, bo to jest jedyne miejsce, gdzie są drzewa w moim zamku. O nie, wbili nam. Dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, szybko. Jeszcze mają minutę. I będzie minutę jeszcze atak trwał. O, nikogo nawet nie sieknął. Dobra, zniszczcie... O, może wilki nam pomogą jeszcze. Dobra, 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 cofnijcie. Wilki rozwalą do końca tego tarana. Dobra. Zwycięstwo znowu będzie. Ale ilu żołnierzy? Ja uważam, że musiałbym teraz pozbierać na jakby drugi kościół, nie? Bo kościół przywraca tych właśnie rycerzy, łuczników i tak dalej. No to może by się opłaciło właśnie zainwestować w taki kościółek drugi. Postawić go gdzieś, nie wiem, tutaj i byłoby okej. Ile kamieniołom kosztuje? 300 drewna.
<sighs> Najgorzej. Nie no, ja normalnie pierdzielę te mury, nie? Ja tu muszę iść w rozwój właśnie jakiś gospodarczy, bo mi tu gospodarka podupada. Chociaż teraz nawet jest 50 na plusie, nie? Ale tutaj właśnie w to bym poszedł, w te handle jeszcze. Bo na razie te murki niby takie najsłabsze są, a jakoś wytrzymują te ataki ich. Z której strony? Kurde, jeszcze z tej strony będzie atak, a my z tej strony nic nie mamy. Same utrudnienia. Mamy 300 żelaza, 1500 złota i ilu mieszkańców, którzy nie mają co robić. Idźcie, nie wiem. Nie no, balisty nie będę robił, bo mi na tym drewnie zależy. Troszkę. Więc ja sobie tu zainwestuję w wieżyczkę. Jedną taką kamienną i postawię właśnie ten kamieniołom tutaj. Rycerze niech się robią. Teraz tak, koszary. Oni mają 130 właśnie odporności i 60 ataku, czyli oni są dosyć mocni, a ci 125. No to bardziej bym w tych szedł, ale oni 91 kosztuje. To zróbmy 15. Mieszkańców to mamy od pieruna, więc możemy sobie na to pozwolić. Gdzie oni mają stawać? Niech stawają tutaj. Ilu was już tutaj? Jeszcze się robią, dobra. Zupgrade'ujmy tych łuczników. O, patrzcie, zmieniły się stroje, widzicie? Patrz. Ten łucznik ma czwarty poziom, zabiera 52 HP, 16 armora i mu się zrobiły takie naramienniki skórzane jakby. Ten ma pierwszy. No. Czyli się zmieniają jednak te skinki trochę. O, a tym można tarczę zrobić. Teraz co? Kupiłem. Któryś ma tarczę? Nie wydaje mi się. Nie no, spoko to jest zrobione nawet. Elegancko, elegancko. O, ci się zrobili. Więcej obrażeń, stalowy miecz. Dobra. I teraz tu, jak to włożę, to już mam. O, i mamy balistę. Elegancko, elegancko. Dobra, do kamieniołomu dawaj ludzi do pracy prędko, żeby mi tu pracowali. Ten płot z tej strony można usunąć, bo i tak mam zamiar przejąć tę ziemię tutaj. Jedną już przejąłem, dobra.
Jeszcze z tej strony i to przejmujemy. I gitarka. Z jedzeniem jesteśmy bardzo do przodu. W porównaniu do tego, co było. Ze szczęściem też nie jest źle. Niestety mamy za mało kamienia. O! No kusi, żeby kupić te murki kamienne. Ale jeszcze trochę rzeczy mamy, na przykład ulepszona machina oblężnicza. O, będą miały kulę ognia, albo coś takiego. No w tą inteligencję bym też poszedł, no nie wiem, nie wiem. Bo za kasę bym w sumie mógł kupować tutaj rzeczy, nie? Bo tu jest umożliwia, że handel i takie tam, ale i tak bym musiał to kupić. W sumie ta inteligencja dosyć szybko wpada, więc sobie kupię to. Najpierw. I potem sobie pójdziemy dalej w tamto. Aha, muszę tego, kurde, jakiegoś typiarza postawić nowego. Czemu tu nikt nie pracuje? Tyle, tyle ludzi. Mama, o tych pozwalniać proszę, bo oni tutaj nie wiedzą znowu. I tu do tartaku dwóch jeszcze dawać. Na targowisko jeszcze kogoś. No nie mów, że zaczęło nam ludzi brakować w końcu. Ja wszystkie domki poulepszałem w ogóle tutaj, coś sobie posprawdzam. O, ten nie jest ulepszony. Ale muszę ulepszyć tą tawernę, żebym miał więcej szczęścia. Żeby się moi mieszkańcy tutaj cieszyli. Dobra, i teraz gdzie jest to? To jajco nowe. Czy co to tam było? Woźnica, czy coś takiego, tak mi się wydawało, przynajmniej, że coś w tym stylu to będzie. O, jest. Punkt handlowy. W sumie tu to może sobie stać. Pyk. O kurde, jakie to jest wielkie. No dobra, niech to sobie tu zbudują. Armia gotowa. 23 rycerzy. Niech wyrusza na pozycję. 15 nowych. Gotowi też. Też mogą ruszać. Kupimy im jeszcze pancerze lepsze. Niech mają. No i łucznicy. Których wyślemy na tą tutaj skarbkę sobie chyba. O, niech tutaj sobie staną. Jeszcze ta balista będzie ich osłaniać w ogóle, to raczej sobie poradzą.
Dobra, dobra. Tu wszystko mamy. Teraz tego pyrtka zaraz zobaczymy. Brak koni na zajętych polach. A jak zdobyć konie? Ej, no co jest tutaj? Dlaczego oni mnie atakują? No upośledzone są jakieś te wilki. Weź stań tu może, kurde, bo przecież... Ja nie wiem. Dobra, ale wracając do tematu, jak zdobyć pieprzonego konia? Tu są konie. I co, ja specjalnie muszę zająć te tereny? A idź pan w cholerę. Tak bardziej to nigdzie nie widzę koni. I co, ale ja teraz nie mogę handlować w ogóle, jak ja konia nie mam. Czy mogę? Ej, nie, już mogę. Tam specjalnie iść tutaj, żeby zająć sobie teren, żeby jednego konia wziąć. O, mamy wiedzę. W końcu, kamienny mur. Dawaj więcej ludzi. I może w kamieniołom bym zainwestował, no bo kurde, no. Szkoda mi aż tego drewno trochę. Ile taki murek? 100 kamienia taki kawałek, 50 kamienia taki kawałek murku mały. No kurde. Chyba im się coś w łbie poprzewracało. To ja wolę te drewniane stawiać. No i tak z tej strony bym musiał. No dobra. Musimy mieć konia w takim razie. To będzie priorytet na pewnie już kolejny film. Musimy zdobyć konia w Becastled. To jest nowa misja do wypełnienia. Trochę bliżej. Oni chyba z tej strony nam nie wejdą, ale pewny nie jestem na 100%. No, bo z gospodarką znowu poszliśmy do przodu. To jest dobrze. Czyli plan na dzisiejszy odcinek się spełnił. Kamienny mur kupiony. Żywność jest ustatkowana. Wojska nam przybyło. No i teraz musimy odeprzeć ten atak i będziemy sobie kończyć odcineczek. Może na szybko zdążę jeszcze zrobić tutaj tą jedną balistę czy coś, no. Coś mi się wydaje, że ten atak będzie dosyć duży, bo są aż dwa te kryształki, nie? Zawsze był jeden, a teraz są aż dwa.
O nie, grubasy. Ale nie, łucznicy ich załatwią. Dobra, atakujcie z tej strony. Wy atakujcie z tej strony. O, mają katapultę i tarana. O nie, wybronimy się. Już to widzę, jak tamci... Ale tamci szybko poskładali. Dobra, to wy atakować dalej. O nie, no teraz z tymi nowymi żołnierzami to oni szans nawet nie mają. Co, już poskładani, no. I my straciliśmy tylko 3 żołnierzy. Przypominam poprzednią walkę, gdzie tutaj straciliśmy wszystkich. I był mniejszy atak niż teraz. No, ale dobrze. W takim razie wszystko mamy, co na dzisiaj miało być. Mur mamy, handel odblokowany. Można sobie kupować tutaj elegancko rzeczy. Właśnie, tak na koniec jeszcze sprawdzę w ogóle, jak ten kamienny mur wygląda. 1000 aż. O, jeden kamień mi brakuje. O, i zobaczymy sobie, jak on wygląda w ogóle. Myślę, że tak on by tutaj mógł być sobie nawet, nie? Że tutaj by odgrodzić właśnie już te tereny, że zakończyć tutaj budowę zamku chyba. I z tamtej strony się iść rozwijać. Dobra, z której strony będzie atak znowu? Z tej. No to przygotujemy się na nich z tej strony. Proszę mi zbudować ten mur. Żołnierzy wycofać. Tych żołnierzy przygotować na atak następny z tej strony. Rampę zbudować. Zaraz zobaczymy, jak ten mur będzie wyglądał. Nie no, na razie wygląda tak okej w miarę, nie? Już widać, że lepszy. W ogóle taki mur ma płot, bo to się płot nazywa właściwie. 750, a tu ma prawie 2000. No, wygląda nieźle. No dobra. Właśnie na mur. I w następnym odcinku, który będzie jutro, zobaczymy kolejny atak tych paskudnych stworków. Nie, to jest lud nocy, czyli atak ludu nocy. No, to do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa. I pamiętajcie, żeby oczywiście subskrybować ten kanał, dawać łapeczki. No, już się żegnam, nie przedłużam dalej. Do widzenia.